Na dofinansowanie projekt, to jest bardzo ładna rymowanka, Jaś i Ola z gminy Miłki idą do przedszkola. No to imię Oli pewnie po to, żeby się to ładnie wszystko zrymowało. Natomiast sens ekonomiczny tego jest taki, że jest to wydatek kwoty rzędu około 1 300 000 złotych. Projekt jest przewidziany na okres 3 lata. Wkład własny to, podobnie jak wyżej wymienione, udostępnienie sal i pomieszczeń szkolnych. Ponadto mamy kontynuację działalności Klubu Integracji Społecznej. Kwota wydatków kwalifikowalnych to 431 tysięcy złotych 343. Nasz wkład niefinansowy to 27 500. Dotyczy udostępnienia sal i pomieszczeń, tak jak Państwu wcześniej powiedziałem. Ponadto otrzymaliśmy również w ramach programu zdrowotnego dofinansowanie na utworzenie mieszkania chronionego w miejscowości Marcinowa Wola, budynek świetlicy. Koszt całkowitej inwestycji to 46 621 zł. 70% dofinansowanie tej wartości to kwota nieco ponad 32 tysiące złotych. Nasz wkład to niecałe 14 tysięcy złotych, dokładnie 13 986 tysięcy złotych. Ponadto Państwo zapewne zauważyliście, w Miłkach postawiono nowy przystanek autobusowy tu przy ulicy Giżyckiej. Podpisano również umowy na wykonanie opinii do kwalifikacji przedsięwzięcia dotyczącej budowy stacji bazowej telefonii komórkowej na działce 14 w miejscowości Janowo. Kwota 3750 zł. Działa to również, to też informacja od Pani Wójt, działa już strona internetowa Mazury to Biznes. Zachęcam Pani Wójt Państwa do korzystania z tej strony, ponieważ można z niej dowiedzieć się o przedsięwzięciach inwestycyjnych nie tylko tych, które dotyczą naszej gminy, ale również i gmin ościennych. Szanowni Państwo, bardzo dużo, wiele uroczystości, wyjazdów, spotkań Pani Wójt odbyła w analizowanym okresie międzysesyjnym. I tak dla przykładu 21 marzec udział w konferencji Perspektywa dla mieszkańców obszarów wiejskich. Impreza, w cudzysłowie mówiąc, prezentacja podejmowanych przez nasze państwo działań służących podniesieniu jakości życia mieszkańców. Jest to przedsięwzięcie firmowane przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę. Następnego dnia, 22 marzec, konferencja organizowana przez marszałka województwa warmińsko-mazurskiego i dotyczy realizacji programu teleopieki. Wiecie Państwo, na czole też jest kolega, opaski monitujące, tak? Najkrócej rzecz ujmując.
25 marzec spotkanie z panią prezes Spółdzielni Socjalnej Lepiej w sprawie dalszego funkcjonowania tej spółdzielni. Również w tym samym dniu po południu spotkaliśmy się z panem prezesem Ogłuszko, czyli tam Międzygminny Zakład Gospodarki Odpadami. Tam na tym spotkaniu była mowa o imprezie 1 czerwca, że tak powiem, organizowanej przez Międzygminny Zakład odnośnie imprezy regionalnej Ekologika. Tutaj mam też informację, że różne inne jednostki typu szkoły i inne, że tak powiem, inne instytucje działające na tym terenie również wyraziły wolę, chęć przystąpienia do tej imprezy. Następna rzecz to 26 marca spotkanie z dyrektorami szkół. Dyskusja dotyczy realizacji polityki finansowej oświaty. Podejmowano ustalenia co do możliwości zatrudniania nauczycieli, uzupełnienia etatów w innych szkołach na terenie naszej gminy. 2 dni później, 28 marzec, spotkanie z radnymi z Miłek, przedstawienie planów inwestycyjnych dotyczących tej miejscowości. 29 marca pani wójt bierze udział w spotkaniu sołeckim w Miłkach zorganizowanym przez panią sołtys Anię Łukaszuk. 2 kwietnia spotkanie z dyrektorami szkół, arkusze organizacyjne na nowy rok i 3 kwietnia spotkanie z przedstawicielami spółki w sprawie gazyfikacji gminy i informacja dla Państwa, 9 maja odbędą się 3 spotkania w tej materii. W Marcinowej Woli, w Rydzewie i ostatnie spotkanie w Miłkach.
9 maja, tak?
Tak jest. Jesteśmy teraz na etapie właśnie zdobywania.
Czy godziny może są znane, panie wójcie?
Proszę?
Czy godziny może są znane tych spotkań?
Tak jest, tak jest. Proszę bardzo, o godzinie 15 Marcinowa Wola, o 17 Rydzewo, o godzinie 19 Miłki. Ja miałem tyle, dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pytania? Proszę.
Tak, panie wicewójcie, jeśli pan by mógł wrócić do tej stacji bazowej Danowo, bo nie wiem, o co tam chodzi dokładnie. Bardzo proszę.
Już, sekundkę. A, już mówimy. Podpisano umowę na wykonanie opinii do kwalifikacji przedsięwzięcia dotyczącej budowy stacji bazowej telefonii komórkowej na działce nr 14 Danowo.
To znaczy tak, kto ma to opiniować?
Proszę?
Kto to ma opiniować, jak to ma dalej wyglądać ta procedura?
Nie. Chodzi o to, że aby pani wójt mogła podjąć decyzję odnośnie tej, to musi być przeprowadzona opinia.
Mhm. Ja wiem już, o co chodzi teraz.
Taką opinię już mamy, ona jest wykonana. Już tutaj nasz pracownik taką opinię otrzymał.
Będzie pozytywna, negatywna, jak to będzie wyglądać?
Pani wójt podejmie decyzję.
Aha, no dobrze.
A jaka jest opinia?
Danej decyzję.
A jaka jest opinia?
Proszę?
Trzeba przeczytać.
Proszę.
Jest dostępna.
Jest tam dostępna. To jest taka dość taki obszerny materiał.
No bo tam był sprzeciw cały czas mieszkańców na budowę jednej stacji i na budowę drugiej stacji, tak?
Zostawię Państwa do Was.
Także należy to też wziąć pod uwagę.
14, która to droga?
No 14 to jest Dywanowa, jak się wjeżdża.
Po lewej stronie coś stoi.
Po lewej stronie, co jedna stoi wieża, obok druga ma stać. Także bardzo proszę się przyjrzeć tej sytuacji.
Proszę Państwa, no, że tak powiem, muszę Państwu powiedzieć, że znam opinię Pani Wójt na ten temat i wiem, że nie będzie ona krzywdząca dla mieszkańców. Na razie tyle.
Mam taką nadzieję, dlatego że stoi jedna stacja, a obok ma druga powstać.
Na razie tyle.
Także to jest, no każdy, nikt by nie chciał po prostu mieć chyba pod nosem dwóch stacji <laughs> radiotelewizji. To wszystko. Dziękuję bardzo.
Proszę.
Pytania jeszcze?
Tak, ja mam.
Słucham.
Panie wójcie, mam pytanie dotyczące bieżących finansów naszej gminy. No, pan jako specjalista od ekonomii na pewno zdążył zapoznać się z naszą sytuacją. Napływają takie dość niepokojące sygnały z KUKR-u, z jednostek podległych o naszych zobowiązaniach. Jak to wygląda? Czy ma pan jakieś pomysły? Jeżeli tak, to jakie? Czy w ogóle coś, jakieś kroki podejmujemy w tym kierunku?
Panie radny, oczywiście, że tak. Pan dokładnie wie, że generalnie wpływy budżetowe, jeżeli chodzi o gminę, one są generalnie stałe i one są znane na koniec każdego roku. Trudno w ciągu roku podejmować jakiekolwiek działania mające na celu zwiększenie wpływów do budżetu. Pan sobie też na pewno, pan radny sobie z tego sprawę zdaje doskonale. Natomiast co do pomysłów, to mam sporo tych pomysłów, natomiast będę z Państwa na bieżąco zapoznawał wraz z upływem tego roku budżetowego.
Czyli na przyszły nowy rok budżetowy już jakieś tam będziemy starali się wdrażać, tak? Pomysły.
Według moich takich wstępnych, bardzo wstępnych obliczeń będzie to kwota, może to być kwota dodatkowych wpływów około, na pewno przekraczająca 500 tysięcy złotych. O szczegółach, że tak powiem, będziemy rozmawiali w późniejszych terminach.
Czyli dosyć znacząca jest po stronie dochodów.
No ale i wydatków nie bój się zwiększymy, jak wejdziemy w drogi i chodnik w Kleszczewie.
Mam nadzieję, że tak. Proszę?
No, to tych 500 nie zobaczymy.
Dobrze. Ja kończę dyskusję, bo niektóre pytania wymagają akurat pisemnego sporządzenia, z uwagi na to, że z głowy też trudno na miejscu tutaj przy stole podjąć decyzję i wyjaśnić właściwie. Sprawozdanie z działalności Międzysesyjnej Komisji Rady Gminy. Zaczynamy Komisja Rozwoju Gospodarczego, Budżetu i Finansów. Pani Iza.
Komisja Rozwoju Gospodarczego, Budżetu i Finansów dwukrotnie się spotykała w dniu 23 kwietnia. Opiniowano projekt uchwały w sprawie wdrożenia zgody na zawarcie umowy przez wójta gminy Miłki z powiatem giżyckim w sprawie dofinansowania zadania na opracowanie dokumentacji na budowę chodnika w ciągu drogi powiatowej nr 1813N w miejscowości Kleszczewo. I tutaj wszystko Pozytywnie się wszyscy pozytywnie <clears throat> zaopiniowali ten projekt. Kolejny to było pozytywnie. Zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie zmian budżetu gminy na 2019 rok. Komisja, 4 osoby były za, jedna osoba się wstrzymała podczas głosowania. Zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie wyrażania zgody na zawarcie kolejnej umowy udostępniania gminnego kompleksu sportowego. Tutaj zaopiniowano jednogłośnie pozytywnie. Zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż nieruchomości w drodze bezprzetargowej z zastosowaniem bonifikaty również opowiedzieli się wszyscy pozytywnie. Kolejny projekt w sprawie zatwierdzenia projektu współfinansowanego ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach programu operacyjnego województwa warmińsko-mazurskiego na lata 2014-2020 radni jednogłośnie zaopiniowali pozytywnie. Zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie umowy przez wójta gminy Miłki z powiatem giżyckim w sprawie dofinansowania zadania dotyczącego utwardzenia drogi powiatowej nr 1833N Siedliska Lipińskie w miejscowości Lipińskie również zaopiniowano pozytywnie. Kolejny projekt uchwały w sprawie zmiany w wieloletniej prognozie finansowej gminy uchwalonej na lata 2019-2029 zaopiniowano 4 głosy pozytywnie, 1 wstrzymujący się.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze nie wszystko. Jeszcze z jednego spotkania dzisiejszego, czy odczytałam, czy nie odczytałam, nie. To chodzi tutaj o zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie zmian budżetu gminy na 2019 rok i tutaj chodzi o tą drogę w Kleszczewie, ten odcinek. Nie wiem, czy pani jeszcze chce coś dodać?
Chodnik, tak?
Tak.
Nie, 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 nie.
Nie, nie chodnik, ulica.
O wykonanie zadania pod nazwą Modernizacja drogi gminnej w miejscowości Kleszczewo jest wartość inwestycji około 130 tysięcy, dofinansowana w kwocie 40 tysięcy od marszałka województwa warmińsko-mazurskiego i tu chodzi o to, żeby wprowadzić to
Pętlę rowerową.
Do
do bieżącej uchwały, tą zmianę.
zmiany w budżecie. I tutaj 4 radnych było za, 1 był przeciw w tym głosowaniu. To było na tyle. Dziękuję.
Dziękuję.
Pani Przewodnicząca Komisji Rewizyjnej.
Komisja rewizyjna miała posiedzenie 25 marca w Ośrodku Kultury. Tematy posiedzenia to analiza sprawozdania finansowego Ośrodka Kultury w Miłkach za rok 2018. Uwag tu nie było, sprawozdania w załączniku do protokołu. Drugi temat to przyjęcie protokołu z kontroli prawidłowości wydatkowania środków budżetowych na zimowe utrzymanie dróg. Także uwag nie było. Wydatkowano tu niedużą sumę, bo ponad 5 tysięcy. Dziękuję.
Komisja Rolnictwa, Ochrony Środowiska i Turystyki.
Dnia 15 kwietnia odbyło się posiedzenie Komisji Rolnictwa, Ochrony Środowiska i Turystyki. Tematem było zapoznanie się z działalnością izb rolniczych. Protokół z komisji jest do wglądu w Urzędzie Gminy u pani Justyny.
Dziękuję. Pytania? Przechodzimy do części uchwałodawczej.
Jeszcze Komisja Skarg, Wniosków i Petycji.
A najmocniej przepraszam.
Socjalna.
Sesja.
Najmocniej przepraszam, leciałem po kartce wysoko i pominąłem. No to proszę panią Zalewską Edytę, Komisja do Spraw Socjalnych oraz Przestrzegania Prawa i Porządku.
Posiedzenie komisji odbyło się w dniu dzisiejszym i poddawaliśmy opiniowaniu projekt uchwały w sprawie przyjęcia gminnego programu wspierania rodziny na lata 2019-2021.
No i panie Tomaszu, Komisja Skarg, Wniosków i Petycji.
W okresie sesyjnym do Komisji Skarg, Wniosków i Petycji nie wpłynęły ani żadne wnioski, jak i skargi, w związku z tym komisja nie miała spotkania.
Dziękuję bardzo. Jak pytań nie ma, przechodzimy do części uchwałodawczej. 9.
Czekaj, czekaj, jeszcze zobaczę.
punkt.
Co tu zapisałem, zapisałem.
Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie porozumienia przez wójta gminy Miłki z powiatem giżyckim w sprawie dofinansowania zadań opracowanie dokumentacji na budowę chodnika w ciągu drogi powiatowej nr 1813N w miejscowości Pleszczewo. Panie wójt, jest pan w stanie tak króciutko zreferować akurat ten temat?
Może ja nawet powiem, bo to chodzi, tak jak tutaj jest w tytule uchwały, opracowanie dokumentacji na budowę chodnika przy drodze powiatowej w Pleszczewie i tu jest dofinansowanie zostawione z Funduszu Sołeckiego.
Proszę. Jakieś pytania, uwagi?
Czyli te 5000 przeznaczacie z funduszu sołeckiego?
Tak, oczywiście.
A robiliście jakiś kosztorys, ile cały chodnik to wyniesie? Robił powiat?
Oj, dopiero powiat będzie robił.
Dokumentację robił.
Tak.
Nie, tylko tak orientacyjnie może myślałem.
Właśnie.
Możemy otwierać?
Od piątku.
Przystępujemy do głosowania.
Tak, wszystko.
Wyszła
Chyba wczoraj budowałem.
Nie.
Był czy?
Nie
To kwietnia dopiero.
Nie.
Za 13.
Informuję, że
Zmiany budżetu.
uchwała w sprawie porozumienia przez wójta gminy Miłki z powiatem giżyckim w sprawie dofinansowania zadania opracowania dokumentacji na budowę chodnika w ciągu drogi powiatowej nr 1813N w miejscowości Kleszczewo została uchwalona większością głosów. Przechodzimy do punktu 10. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie porozumienia przez wójta gminy Miłki z powiatem giżyckim w sprawie dofinansowania zadania utwardzenie drogi powiatowej nr 1833N Siedliska Lipińskie w miejscowości Lipińskie.
To może ja. To jest niedokończony kawałek drogi w miejscowości Lipińskie. Tam była droga szutrowa do Siedlisk i etapami był robiony. Chyba.
Siedliska w gminie Wydminy leży.
Tak.
A ta część tej drogi to jeszcze w naszej...
Bo część drogi jest w naszej gminie i chodzi o dokończenie drogi do końca miejscowości. Tylko w obrębie miejscowości.
Lipińskie.
W obrębie miejscowości Lipińskiej.
Aha.
Ten temat wyraźnie napisany jest na końcu uchwały Lipińskiej w miejscowości Lipińskiej, wobec czego tutaj jednoznacznie wskazuje, że dotyczy
Tam nieco ponad kilometr tej drogi jest.
To delikatnie ponad kilometr.
granicy miejscowości.
Dokładnie, tam w lewo, to
Mieszkańcy w zeszłym roku oddali swój fundusz sołecki w porozumieniu z Danowem, żeby zrobić asfalt w Danowie, a teraz te dwie miejscowości zostawiły fundusz, żeby zrobić w Lipińsku.
Jeszcze jakieś pytania w tej materii są?
Dofinansowanie gminy to ile to jest do tej drogi?
120.
120.
120 tysięcy.
Ale chciałbym zaznaczyć, że tamta strona gminy to bardzo uboga w kwestii inwestycji ze strony gminy na chwilę obecną była. Nic nie pasowało nam w kwestii jakichś projektów.
Asfalt to w sposób trwały rozwiązuje drogę.
Tak, jak nie jest.
Komisja jeszcze raz bardzo bym prosił, żeby powtórzyła, jaka ocena. Czy pozytywnie, czy negatywnie, już nie będziemy liczyć.
Pozytywnie było.
Bardzo dziękuję. Przystępujemy do głosowania.
Od nas 120, bo jest to powiat zakłada, to nie 120, że kosztuje kilometr drogi, no nie.
Nie.
No. Nie, że 120 to nie kosztuje kilometr drogi, bo tu ktoś mówi. Nie, bo powiat dokłada.
Oczywiście, to kwota znacznie większa jest, jasne.
No, w takich cenach ulica.
Ale każdy kawałek
Ponad kilometr to jest za 100 tysięcy, to za 15.
Informuję, że uchwała w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie porozumienia przez wójta gminy Miłki z powiatem giżyckim w sprawie dofinansowania zadania utwardzenie drogi powiatowej nr 1833N Siedliska Lipińskie w miejscowości Lipińskie została uchwalona jednogłośnie. Przechodzimy do punktu 11. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w WPF-ie.
Ja pozwolę sobie mówić o obydwu uchwałach, bo one są ze sobą powiązane, o uchwale zmianie w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy uchwalonej na lata 2019-2029 oraz w sprawie zmian budżetu gminy na 2019. W budżecie gminy na 2019 nastąpiły zmiany po stronie wydatków i dochodów. Jest to zwiększenie o kwotę 206 477 zł i 31 groszy. Zmiany te spowodowane są informacją ministra finansów zmniejszającą kwotę subwencji ogólnej dla gminy w części oświatowej o kwotę 100 tysięcy złotych, pismem z Krajowego Biura Wyborczego Zawiadamiającym o przyznaniu planów wydatków na czynności związane z transportem oraz przekazaniem do archiwów państwowych depozytów wyborów samorządowych na kwotę 400 tysięcy złotych. 400 zł, przepraszam, 400 zł. Zmianami w planie realizacji projektów, to jest zmniejszenie planu o kwotę 39 657 zł na rozbudowę działalności Klubu Integracji Społecznej w Miłkach. Zmniejszenie planu na 2019 termomodernizacji budynku Ośrodka Zdrowia w Miłkach o kwotę 15 tysięcy oraz wprowadzenie planu po stronie wydatków i dochodów na projekt pod nazwą Utworzenie Klubu Seniora w Gminie Miłki, to jest po stronie wydatków 292 457 zł 43 grosze, zaś po stronie dochodów 306 077 zł 31 groszy. Dochody są wyższe, ponieważ to są zaliczki, jakby trzecia zaliczka jest już na następny rok, dlatego ona jest wyższa. Tak? Zmianami w planie wydatków związanymi z realizacją zadań na podstawie umów lub porozumień między jednostkami. To jest zmniejszenie o kwotę 20 tysięcy planu zadania utwardzenia drogi numer 1833 Siedliska Lipińskie oraz wprowadzeniem planu zadania opracowanie dokumentacji na budowę chodnika w ciągu drogi powiatowej nr 1813N w miejscowości Kleszczewo 5 tysięcy złotych. Ponadto nastąpiły zmiany w Wydziale Pomoc Społeczna. Jest to zmniejszenie planu wydatków na kwotę 11 723 zł 12 groszy. I nastąpiły zmiany również w planie przedsięwzięć sołectw Kleszczewo, Danowo, Miłki oraz Rydzewo. W okresie od złożenia projektu uchwały nastąpiła potrzeba wprowadzenia dodatkowych zmian w budżecie gminy na lata 2019 i należy wprowadzić zadanie modernizacja drogi gminnej numer 133002N w miejscowości Kleszczewo etap czwartym w kwocie 130 tysięcy z dofinansowaniem z Urzędu Marszałkowskiego na kwotę 40 tysięcy oraz nastąpiły zmiany w Funduszu Sołeckim Marcinowa Wola. Zmiany te zostały zaopiniowane pozytywnie przez Komisję Budżetową. Ponadto W uchwale zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Miłki nastąpiło zwiększenie dodatkowo o kwotę 41 252 zł w związku z dwoma zarządzeniami wójta gminy na wniosek spowodowanymi decyzjami wojewody warmińsko-mazurskiego. I to jest decyzja numer 42 zwiększająca plan dotacji celowych z przeznaczeniem na wyrównanie dotacji za 2018 rok na zadania z zakresu spraw obywatelskich, rejestracji stanu cywilnego, zmiany imion i nazwisk, ewidencji ludności i dowodów osobistych na kwotę 7 zł. Pismem z Krajowego Biura Wyborczego zawiadamiającym o przyznaniu planu wydatków na przygotowanie i przeprowadzenie wyborów do Parlamentu Europejskiego zarządzonych na 26 maja 2019 roku kwota 6473 zł. Decyzją nr 47 wojewody warmińsko-mazurskiego zwiększającą plan dotacji celowych z przeznaczeniem na realizację zadań związanych z przyznaniem karty dużej rodziny kwota 120 zł. Decyzja nr 49 zwiększająca plan dotacji celowych z przeznaczeniem na dofinansowanie świadczeń pomocy materialnej o charakterze socjalnym dla uczniów kwota 34 071 zł oraz decyzja nr 51 zwiększająca plan dotacji celowych z przeznaczeniem na wypłatę zryczałtowanych dodatków energetycznych na drugi kwartał 2019 roku dla odbiorców wrażliwych energii elektrycznej oraz koszty obsługi tego zadania, kwota 581 zł. Dziękuję bardzo.
Pytania są?
To może ja jeszcze, Pani Ado, ja proszę mi jeszcze wytłumaczyć raz, bo ja nie jestem w komisji budżetowej.
Tak. Tak.
Modernizacja drogi Kleszczewo, proszę mi to wyjaśnić.
Kleszczewo.
My 130 tysięcy, tak?
Nie, my to jest czwarty etap i czwarty etap będzie kosztował około 100, tak z kosztorysu wychodzi, że około 130 tysięcy.
Mhm.
Do tych, nasz wkład to jest 90 tysięcy. 40 tysięcy dokłada
Marszałek.
marszałek.
To jest droga, którą trzeba zakończyć, czy można poczekać jeszcze?
Tak, tak, tak.
Bo są mamy jeszcze drogi ważniejsze, jest Marcina Wola na przykład, tam jeździliśmy,
To w tamtym roku.
To jest
są takie...
Ja mam wrażenie, że to jest czwarty etap, tak?
To, co było obcięte w tamtym roku, niedokończone.
tak, czwarty etap i to jest tak,
Tak.
To jest to inwestycja
że
Ale słuchajcie, ja w Bogdanowie przyjedźcie, zobaczcie u nas etapy, to zobaczycie, po parę metrów asfaltu się kładzie i ludzie na
rozłożona na cztery etapy.
U nas to samo.
czekają. I to może też, jak ja mówię, no grosz do grosza i gdzieś trzeba też to...
Pani Radna, my rozumiemy tych mieszkańców, ale ten temat był bardzo szeroko poruszany na poprzedniej sesji.
No. Był, ale ja przypominam, że są drogi też Marcinowej Woli, jeździliśmy na komisję wyjazdową, ludzie do pracy dojeżdżają, podatki płacą i tam się nic nie robi.
Pani skarbnik, proszę.
Proszę tłumaczyć, ja będę głosowała przeciw.
ja chciałam tylko powiedzieć, że to jest kawałek drogi, który będzie łączył Mazurską pętlę rowerową. I tam po prostu, jeżeli tego kawałka nie zrobimy, to jak ruszy Mazurska Pętla Rowerowa, to zostanie nam 150 metrów niezrobionej
Tak, to co jest w planach.
No, że nie ruszy.
drogi między jedną a drugą częścią.
Ale na razie chyba nic się nie robi z pętlą, nie? Nie buduje się, nie robi, nie
No, zmieniaj, no ja nie mam na to wpływu, tak, bo to nie my robimy
Mam nadzieję, że nie ruszy.
Przetargi są ogłaszane i nie ma wykonawcy.
przetargi, tak?
Dobrze, zamykam dyskusję z uwagi na to, że tutaj cokolwiek byśmy powiedzieli, to tylko dywagacja. Przystępujemy do głosowania.